Cześć widzowie, ja jestem Rifiter, a dzisiaj, słuchajcie, robimy prezentację kolejnego moda do Minecrafta. Z kim oczywiście?
Uciskiem! Siema widzowie.
No właśnie, i słuchajcie tak, trochę niestety go przerywa Im_tiska, ale słychać chyba go w miarę, tak mam nadzieję. Ja sobie, widzowie, wezmę tylko ze skrzynki różdżkę. Im_tiskiem chyba już ma. Dzisiaj, słuchajcie, testujemy moda Naturalist Mod. Dobra, jest już, widzę, dzień i teraz zobaczcie, co my tam mamy. Czekajcie, tylko sobie walę tego szlama. I zobaczcie, ja sobie tylko animację wyłączę i zobaczcie, tutaj mamy jajka mobów z Naturalist Mobs, moda w sensie i takiego misia i takie różne jakieś frog glass, więc jest frog glass, to jakaś różdżka. Chociaż nie wiem, co to jest bugnet. Dobra, bierz jajko, to drugie takie. No.
Dobra.
I stawiamy po kolei. Ogólnie widzowie, ja wam pokażę dwa moby, które tu dodaję. Pierwszy mob to jest taki fajny żubr. O. A drugi mob to jest tutaj takie dziwne coś. O, to na poprzednim filmie nawet było widoczne. Ogólnie słuchajcie, dodawaliśmy nowy dom, bo tamten świat przez przypadek usunąłem. Chodź tu, Im_tisk. Dobra. Ogólnie widzę, miał nie być dzisiaj filmu, co prawda, ale postanowiłem jednak nagrać. I klikam. O, ślimak, po prostu ślimak, no dobra. To takie ten, no dawaj.
To ja mam brown bear.
O, misiek. A widzę, mamy jeszcze ogólnie tutaj mod Alexis Mobs też na zwierzęta, ale dzisiaj testujemy tego, ale Naturalis. No i słuchajcie, do moda jest odpowiednik jeden Gekoloib chyba, ale nie jestem pewien. Tak, Gekoloib? Ej. Im_tisk.
Słucham.
Czy Gekoloib jest?
Kolor.
No właśnie. Dobra widzowie, tak więc pierwsze moby już są przetestowane, lecimy z kolejnymi. Bierz tego kolejnego. Co to było?
Pierwszy.
Dobra, ja mam butterfly. Butterfly to jest motyl. No, taki trochę nie motylowaty, no ale taki szary. O, świetlik.
To ja mam...
Świetlik. O kurde, dobra. Czekaj, bo mi się wyłączył podgląd.
No dobra, no też mogę zrobić te moby, ale Snake.
Git. Snake. A ja biorę... A, dobra, ja mam snake. Klikamy. O, tak jakiś wężyk dziwny.
Ja też mam Snake'a.
Co jest? Ale ty masz takiego ładniejszego w ogóle. Co jest? Aha, co to? What? Patrz, co z niego wypada.
Kurczak.
Dobra, ja to jem, nie będę jadł surowego. Mam, widzę, pomysł. Odniosę nam tego kurczaka do naszej kuchni w naszym nowym domu. O, tutaj ją mamy. I będzie, słuchajcie, kurczak w lodówce. Będzie można go oczywiście, słuchajcie, ładnie upiec sobie.
Ej, bo nam to takie zwierzę nasze ucieka, dobra.
Ja mam
Ja odkładam Snake'a. Bierz kolejnego tam.
Deer, czyli jelenia.
A, to ja kładę, ja mam Rattlesnake, czy jakiś taki pustynny bardziej. No dobra, to jest bardziej grzechotnik w ogóle, no.
Der.
O, Gder to jest jeleń ten. A to się czyta deer ogólnie chyba. Ty, w sumie dobra, nieważne, bo deer to jest drogi po angielsku. Dobra, nieważne. Ładny jelonek. Jak chodzi o The Hunterka, no to to będzie piątka, a jak nic jakiś. No dobra. Nie wiem, czy widzę znacie taką grę The Hunter, my gramy często ten, ale dobra. Zabijaj. O, poroże wypadło jakieś weniżyn, nie wiem, co są weniżyn. Masz tutaj ten i bierzemy.
To zanieś to do naszej kuchni.
Dobra, ja biorę blue jar i weź sobie tego cardinal. Tego czerwone sobie weź, no. I ja to ale dobra, czekaj, to ja to odniosę. Jestem, widzowie, już. Ja mam blue jar. O, jakiś ptaszek słodki.
A zostawmy go.
Ale słodziak w ogóle. Fajnie, fajnie, fajnie. No dobra. Ej, wstawimy go na miniaturkę. Albo nie, żubra może i coś jeszcze. Dobra, zobaczymy. Dawaj swoje.
Ja mam ptaka.
A ty masz papugę po prostu. A nie, to jest też jakiś taki ptaszek. Też fajny, fajny, no. Dobra. Dobra, zabijamy go. Piórko. Feter. Ty. A dobra, nieważne. Bierz co takie kolejne. Co to było? Rabbit to był? Czekaj, dobra.
Kanarki.
Canary. To jest kurczak?
Kanarki.
Aha, kanarki. Ej, ale to są bardzo podobne te zwierzęta. Czekaj, to ja sobie tylko włączę tutaj tą zakładkę, to będę wywalał.
Bo.
Ja mam lion. O, ja mam lwa. Lew.
Czy on atakuje w ogóle?
Atakuje? Dawaj, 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 atakuj, atakuj. Zobaczymy. Ej, nie, nie. Aha, no dobra, niech będzie. Dawaj swojego.
Patrzcie, patrzcie widzowie.
Mhm. Śpi se misiek. Ale fajnie. Ej, no dobra.
Ja mam Ringo.
Stawiaj.
Ringo.
O kurde, nosorożec. Jak to się nazywa? Rhino. No dobra, słodki taki nosorożec. Chyba...
I on też atakuje widzowie.
Mhm, dobra. Zabijam go. Bierzemy kolejne.
Poczekaj, patrzcie widzowie.
O! O kurde. Taranuje tu chyba Intiska. Ten nosorożec. Dobra. Dobra. Liter wypadł nawet. Bierzemy elefant, a ty masz żyrafę. Bierz żyrafę.
Żyją.
Wziąłeś, wziąłeś. Ej, co to było? Aha, zebrał. Ja to przeczytałem zombie, dobra. Słoń. Ładny. Czemu ten słoń jest tak dwa razy ja?
Dobra, zabijamy, dawaj swojego, czekaj, tylko wywalę to, co mi jest niepotrzebne.
Była.
Jaka? Ej, dobra, to jest jak trzyja. <laughs> XD w ogóle, dobra. Siema. Aha. No to.
Girafę.
Dobra, dalej mamy zebra. Feter i fiter wywalę. Zebra. O, siema, Eniu.
O.
No i świetnie.
To taki koń po prostu.
Dobra. No taki, bez kitu koń. Dobra, resp. Wywalę tylko, co masz?
Ja mam... To jest chyba robak.
O, słodki taki, no nie słodki, no ale dobra. Ile to wszystko, i to mi jeden level wszystko dało. Ech, no to chyba widzowie levela nie nawczycie tym modem zbyt dużo niestety. Ale dobra, nie tu. Ja mam hippo, a ty masz bear. Bear to misiek chyba? Nie wiem. Hippo to hipopotam. Jaki kurde, jaką chłop ma mordkę dużą.
Nie gryzie, patrz.
No. Dobra, res teraz swojego. Co to jest?
Dzik.
Guziec jakiś?
Dzik.
A, dzik. No dobra. Dobra. Dawaj następnego. Ja mam Dragonfly, czyli że smoczy... Co to Dragonfly? Aha, ważka po prostu, no dobra. Ważka to jest taka...
No, ważka nie jest zbyt ciekawa.
Czekaj, to ja sobie tylko to usunę. O kurde, co to jest za rybi?
Aha!
Co to jest? Czekaj, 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 ja mam pomysł. Zrobimy tu jakieś takie małe jeziorko szybkie. Znaczy nie jeziorko, tylko takie miejsce, żeby można było zobaczyć, jak to coś pływa. Wpuść tutaj to. No. Chyba git. Dobra widzowie, słuchajcie, kolejne jajka testujemy. Ja mam aligatora. No, taki trochę krótki jak na aligatora. Halo. O, no właśnie. Dobra. Zabijaj i zostawiaj swojego. Replight. Reptile bardziej. No dobra, stawiaj.
To mam basa.
Aha. Dobra widzowie, ja wziąłem lizarda teraz. Dzień tylko włączę. <clears throat> Tak lepiej. Stawiaj tego żółwia. Stawiaj tego żółwia. Kurde, pies mi tutaj szczeka, widzowie. Muszę go wypuścić. Pies, wychódź. No właśnie. Myk, myk. Żółw, turtle chyba jakiś taki ładny. Aha. Dobra. Dobra, ja teraz stawiam lizard. Co to jest, jaszczurka? Czy gekon?
I patrz, on ogon traci.
O.
<laughs> Ogon mu kurde uciekła. Dobra, ja widzowie zabijam ogon w takim razie. Jak to zabrzmiało? Ja zabijam ogon. Ten mod nie dodaje im żadnych struktur, nie?
No nie.
Dobra. To widzę teraz ja biorę ostatniego. Wziąłeś coś czy nie?
Wziąłem.
Dobra. To ja biorę wulturę. O.
To jest sęp.
Sępy, dobra. Więc ten. No dawaj.
Ja mam da, czyli kaczuszkę.
Kaczka. No, taka klasyczna kaczka. Dobra, widzowie, słuchajcie, teraz jeszcze nam zostały jakieś takie rzeczy. Misiek, teddy bear. Patrz, taki misiek słodki. O, taki zwykły siedzi, nic nie robi. Mamy tu jakieś jeszcze okna chyba dziwne. Ładne dosyć. Można było jakiś taki bank z tym zrobić nawet.
To jest bomba.
Takie bankowe okna. No i mamy, słuchajcie, oczywiście trzy kolory: zielony, niebieski i zielony. Zielony, niebieski, czerwony. Zniszcz to zniszcz, no. No i słuchajcie, mamy oczywiście trzy szkła. Na tym modzie, słuchajcie, znajdują się jeszcze tu jakieś koralowce dziwne, jakieś ryby. Aha. Schody nowe, nowe bloki, takie w sensie zwykłe. Nic nadzwyczajnego w każdym razie. Dobra. No i to chyba tyle, nie?
I jeszcze nowe jajeczka.
Jakie nowe jajeczka?
Na przykład duck egg.
No, tu jest kaczka po prostu. Kaczorek. Kaczor, kaczor. Dobra, fajny, fajny. Widzowie, słuchajcie, na koniec filmu zrobimy sobie obok naszego domu zagrodę dla misiów, więc ja już ją, słuchajcie, tutaj zaczynam budować powoli. Ona będzie gdzieś taka, myślę, może trochę dłuższa. Coś takiego. Cyk. Myk, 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 gdzieś dotąd myślę. I tutaj ona musi być tak wydłużona, widzowie. Wstawiaj już tutaj misie, dobra? Dobra, Im_tisk?
Nasze misie z uśmieszkiem.
Wstawiaj misiory już. Jeszcze widzę, mam ogólnie pomysł. Wstawiłbym, widzę, kołdron i kompostownik. Żeby miały tu jakieś jedzenie w ogóle nasze zwierzęta. Water, woda. I słuchajcie, dajemy im tutaj żubrom wodę i to. I trochę, słuchajcie, tego im tutaj nałożymy. I wody też. I słuchajcie, misiom też. Tak bym to dał i tak, o. I tutaj bym dał dużo tego i tutaj bym dał wodę. Ale nie jeden miś, tylko trzy daj. O.
No i dobra. I jeszcze słuchajcie, damy tutaj im furtkę wejściową, żeby można było do nich oczywiście wejść. Wiecie, no jak to jednak tu u zwierząt u nas. No i widzę co, na koniec filmu jeszcze was może oprowadzimy po dom. Chodź Im_tisk tu. Ej. No. Włącz sobie survival i oprowadzimy widzów po naszym domu. Słuchajcie widzowie, ja sobie tylko włączę animację, żeby było lepiej i zobaczcie. Tutaj mamy taki ładny taras jakby. Tutaj mamy teraz wejście, mamy tu kaczkę. Tutaj mamy, słuchajcie, taką kanapę fajną. Tutaj mamy stolik. Tutaj mamy krzesła ze stolikiem.
Ja jestem tylko niewinnym striderem, widzowie.
A ja jestem tylko niewinnym creeperem, widzowie. A jak fajnie się siedzi, tak z nogami dziwnie. Dobra. Tutaj widzowie mamy pusty pokój. Tutaj trzeba będzie, widzowie, coś jeszcze urządzić. Tutaj mamy, słuchajcie, sypialnię. Dlatego czy łóżka, bo słuchajcie, jeszcze mamy kaptera tutaj. Ogólnie, słuchajcie, kapter nie <laughs> prowadzi kanału na razie. Nie wiem, czy będzie. No, miał nagrać film 3 dni temu, ale jednak nie nagrał, bo mu się nie chciało. No ale dobra. Tutaj jest, słuchajcie, łóżko Imtiska, moje i kaptera. I tu jest jeszcze misiek i krzesło. Tu mamy, słuchajcie,
Ale mała poduszka.
tu mamy, widzowie, jeszcze telewizor. Możemy sobie właśnie leżąc w łóżkach oglądać jakąś telewizję. Tu się jakiś dwóch karateków bije, niebieski i biały. Co dalej, słuchajcie, idziemy teraz na dół. Tutaj, słuchajcie, mamy magazyn. Można tutaj wejść, tutaj będziemy sobie musieli coś jeszcze urządzić, bo tutaj mamy na razie tylko takie cztery jakby skrzynki. Ale słuchajcie, tak. Mamy tutaj jeszcze taką skrzynkę. Tutaj są na razie tylko moje rzeczy, ale tu jeszcze będą Imtiska i Kaptera, myślę. Kowadło, crafting table, kolejny stolik, siano. I słuchaj, Im_tisk, pokażemy widzom naszą bazę, ale nikt nie może o niej widzieć, tylko widzowie, dobra? Zobaczcie, widzowie, tak się zniszczy siano, to tutaj jest normalnie takie ładne wejście, tylko tu nie ma drabiny, więc chyba nie dostanę się, ale mogę dać tutaj w sumie ladder. Ile tu muszę dać? Chyba dwa? No tak. Nie, trzy, dwa, dobra. Więc sobie dajemy drabinkę i ja sobie wyjdę tędy i wstawię tutaj sianko. Tutaj, słuchajcie, mamy farmę naszą. Tu jest coś nie tak chyba z dachem, ale to się naprawi poza filmem. Tutaj, słuchajcie, oczywiście faremka na trzy kratki, według mnie dosyć ładna. Nawet, słuchajcie, wpadłem na taki pomysł szybki, jak jeszcze film nagrywam teraz, że bym tutaj, słuchajcie, dał drzwi. O, dzięki temu, że dałem te drzwi, to teraz mogę, słuchajcie, farmę przedłużyć tutaj, jak widzisz, nawet Im_tisk. Odsuń się, o, i damy, słuchajcie, tu jeszcze water, cyk, cyk, cyk i tak, o, i git, widzowie, jest. Tu mamy jeszcze beczki, tu mamy jakąś ławeczkę, słuchajcie. No i co? No i to chyba na tyle z filmu. Po domku oprowadzone, mod przedstawiony, chyba ten naturalizm już nic więcej nie dodaje. A jakieś inne tu jajko jest.
Poduszka.
A w sumie jak tu są jakieś jajka, to ja nawet odłożę nam parę do kuchni. Będzie fajnie.
Rifiter, spytaj się widzów, czy następny film chcieliby z tematyką Striderów.
Mhm. Dobra. Mhm. Dobra. To teraz... Dobra, widzę, to by było chyba na tyle w tym filmie. Jak wam się oczywiście... Chodź się tu pożegnamy razem. Będzie fajnie. Tu. No. <laughs> No i co, widzowie? Ty, to można jeszcze byłoby tak większy zrobić. A dobra, nieważne. Chodź się pożegnamy z widzami tutaj razem obok siebie. Jak żeśmy się przywitali. No chodź tu. No właśnie. Dobra. I do zobaczenia, widzowie.
Pa, pa.
No i co? Do zobaczenia. Nie wiem jeszcze kiedy, ale wiem, że w następnym filmie. Pa, pa.